Cześć, witam Was na moim kanale. Mamy weekend, jest sobota, y, mój ulubiony dzień tygodnia, pewnie wielu innych też. Dajcie znać, jak spędzacie e, sobotę, jak spędzacie ten weekend, może robicie coś ciekawego. Ja dzisiaj wychodzę ze znajomymi, przyjechała moja dobra przyjaciółka z Berlina na weekend, także wyjdziemy coś dobrego zjeść, pewnie potem na parę drinków e, wyjdziemy. No ale póki co jest raid, jest kolejny film. I dzisiaj chciałem Wam pokazać team na Hydrę, który niedawno sobie zbudowałem. E, Pojawił się Hydra Clash, zaczęła się rywalizacja, więc musiałem się zacząć bardziej starać. Wcześniej dochodziło się do jednego klucza, zwłaszcza że ja często y, bardzo późno robię ostatniego dnia albo przedostatniego dnia robię Hydrę, kiedy w zasadzie już wszystkie głowy są ubite, więc wystarczyło mi zrobić, y, dobić do jednego klucza i się więcej nie przejmować. A teraz trzeba wykręcać, jeżeli chce się rywalizować, ja jestem w klanie, który chce rywalizować, no to trzeba wykręcać tyle, ile się da. No więc miałem już fajny team na Nightmare, który robił na, bez problemu jeden klucz i jeszcze dużo więcej dawał, ale mój team na Brutal był słabiutki. Był słabiutki, ledwo udawało mi się nim robić jeden klucz. No, w obecnej sytuacji to a propos, no moi, no, jesteśmy, przepraszam, jeszcze się zamieszałem, yy, jesteśmy na moim drugim koncie, tak, yy, w Gallifrey. I tutaj właśnie mój ten drugi team na Brutal nie był zbyt dobry, także trzeba było go mocno podkręcić. Także zbudowałem nowy team, wykorzystując kilku czempionów, którzy, e, o których słyszałem, że są naprawdę dobrzy, ale sam ich tutaj nie wykorzystywałem. I cała koncepcja mojego teamu polega na tym, żeby maksymalnie spowalniać głowy i jak najbardziej przyspieszać mój team po to, żeby w czasie, który mamy, jak najwięcej e, wrzucić obrażeń. Więc przejdźmy może już do Hydry. Tutaj mam ten team ustawiony i pokażę Wam, e, pokażę Wam, jak ten team wygląda. Ok, może się przesunę, żebyście dokładnie widzieli, kogo tutaj mam. Więc tak, na liderze mam Mother Cybele, jest na liderze ze względu na swoją aurę. Mam tutaj tu Hanarak, mam Molly, Husk i Geomancer są odpowiedzialni za obrażenia i jeszcze Ugo. Tutaj mamy Decrease Defense i Block Debuffs. Mam Huska, ale gdybym miał jeszcze drugiego Newta, to zdecydowanie bym go tutaj wsadził i wykręcałby ten team jeszcze lepsze wyniki.
Ok, więc może teraz pokażę Wam, e, omówię, na czym ten team polega i jakie ma staty. Zacznijmy od Mother Cybele. Ona ma bardzo fajne A jeden, gdzie ma atak A O E i ma przyzwoite szanse, tak pięćdziesiąt procent na to, że wrzuci Decrease Speed na dwie tury. I napełni jeszcze swój turn meter o piętnaście procent. Na A dwa tutaj wrzuca dwa buffy na nas, Revive on Death i Increase Defense. Increase Defense się bardzo przydaje, Revive on Death też, jeżeli ktoś zginie. Oczywiście ma Molly, która ma tutaj Revive, ale to jest jeszcze dodatkowa ochrona. No i tutaj mamy Uncanny Transfer. Tutaj się dużo dzieje. Generalnie ten skill jest w zasadzie tutaj po to, żeby e, Cybele miała na sobie najwięcej buffów, przez co jest celem głowy, która próbuje ukraść buffy. W związku z tym ona ma wysoki resistance, żeby to blokować. No i tutaj widzimy jej staty. No oczywiście ona nie jest czempionem, który ma zadawać jakoś dużo obrażeń. Jest bardziej tankiem, więc mamy bardzo dużo H P, mamy defense, jest bardzo szybka, e, mamy dużo rezysten-, rezystansu i dużo accuracy po to, żeby jej decrease speed wchodził. Później mamy Tuhanarak. Ona też mi tutaj naprawdę dużo daje, ponieważ mamy drugi decrease speed, do tego wrzuca continuous heal na moich czempionów, dodatkowe leczenie. Tutaj wrzuca decrease attack i block buffs na jedną głowę, ale potem bierze dwa debuffy i roznosi je na inne głowy, więc mam, ona jest chyba najszybsza w tym teamie, tak dwieście dziewięćdziesiąt cztery, więc zaczyna się od tego, że ona wrzuca na jedną głowę te dwa debuffy, potem roznosi je na wszystkie głowy i już mam na wszystkich block buffs. Tu jest dwóch czempionów z block buffs, także bardzo fajnie to, yy, bardzo fajnie to działa. Trzy tury cooldownu i tutaj mamy troszkę wzmocnienia, ponieważ mamy drugi, drugiego czempiona z Increase Defense, ale co ważne, mamy Increase Speed. Wrzuca na wszystkich Increase Speed, przyspieszając cały mój team. Tak jak wspominałem wcześniej, tutaj chcę spowalniać y, hydrę, tak, wrzucając Decrease Speed na nich, ale siebie maksymalnie jeszcze przyspieszać. I co u niej mamy? Bardzo podobnie zbudowana, mnóstwo H P, dużo defensu, bardzo szybka i mamy dużo accuracy. Ona nie jest celem, e, tutaj kre-, e, celem, więc nie potrzebuję tak dużo na niej accuracy. Aha, zapomniałem wspomnieć oczywiście o jej bardzo dobrym, e, pasywie, gdzie usuwa za każdym razem, kiedy się rusza, na początku swojej tury, usuwa jeden losowy debuff wszystkich, plus jeżeli ktoś ma na sobie Continuous Heal, to usuwa po dwa buffy, co się bardzo przydaje, e, kiedy mamy na sobie albo Provoke, albo na przykład Fear. Później mamy Molly. Molly na A jeden to w zasadzie mamy tylko obrażenia, nie są to duże obrażenia. Tutaj mamy Provoke. Bardzo ważne, żeby mm, tutaj wrzucać Provoke na tą jedną głowę, e, którą można sprowokować, żeby nie usuwała e, moich debuffów. To, co jest fajnego, ma szansę na to, że wrzuci ten provoke na dwie tury, a nie na jedną. Do tego wrzuca na siebie Reflect Damage. Tutaj chciałbym to pominąć. E, to nie jest najlepsze. Nie chciałbym, nie chcę, żeby ona miała więcej buffów na sobie, bo może się to skończyć, że ona zostanie celem tutaj, a resistance nie jest u niej duży. No i mamy na koniec tutaj Revive, wskrzesza jednego czempiona, e, daje mu jeszcze block damage i bardzo ważny też jej pasyw. Bardzo dobry pasyw, ponieważ tak mamy tą drugą część, napełnia turn meter wszystkich moich czempionów o dwadzieścia pięć procent, kiedy jest uderzona przez bossa, czyli za każdym razem, znaczy nie za każdym razem, bo tu mamy jedną turę cooldownu, więc co drugie uderzenie na nią zwiększa turn meter wszystkich moich czempionów o dwadzieścia pięć procent, co bardzo mocno przyspiesza cały team. Później mamy Huska, to wiemy, e, tutaj mocny atak max H P i na A jeden szansę na provoke, ile to w ogóle jest? czterdzieści procent szans, dwa razy uderza, więc dodatkowy prowokator. Jego A trzy w ogóle nie używam, nie potrzebuję, nie zadaję takich szczególnych dużo obrażeń. Wolę używać tutaj A jeden, a w odpowiednich momentach jej, jego A dwa. Jeśli chodzi o staty, no to mamy dużo H P, no tak średnio ataku, ale pamiętajcie, że tutaj to się opiera na max H P, więc nie potrzebuję do tego innych statów. Do, do A jeden już się przydaje trochę. Przyzwoita ilość defensu, jest szybki, oczywiście sto procent crit rate, bardzo dużo crit damage mm, i odpowiednia ilość accuracy, żeby ten provoke wchodził. Pamiętajcie, to są staty pod brutal. Później mamy Geomancera. Czy muszę mówić, co on robi? Oczywiście tutaj wrzuca H P burn i do tego weaken. I potem dzięki pasywowi za każdym razem, kiedy jesteśmy zaatakowani, odbija część obrażeń, ale też zmniejsza obrażenia otrzymywane, odbija część obrażeń, plus jeszcze może aktywować tutaj dodatkowe obrażenia na głowie, która ma H P burn wrzucony przez niego. No, jeszcze mamy tutaj A O E na A jeden, tutaj ma Decrease Accuracy A dwa. Jeżeli tak się zdarzy, że y, trzeba jakiś, jakichś buffów się pozbyć, to można to wtedy wykorzystać. Jeśli chodzi o staty, yy, kurczę, widzę, że... Aha, dobra, już wiem dlaczego. To jest mój Geomancer, którego używam na Iron Twins, dlatego ma tak dużo accuracy. To w pierwszym momencie mnie to zastanowiło. W każdym razie, dużo H P, dużo defensu, jest szybki i dużo accuracy. Swoją drogą myślę, że już mogę go trochę przebudować i troszkę go wzmocnić, przyspieszyć. Dawno go nie ruszałem.
No i na koniec Ugo. Ugo z jednej strony mamy Leech na A jeden, co zapewnia mi dodatkowe leczenie. Na A dwa mamy atak A O E, gdzie rzuca na wszystkich Decrease Defense, co pozwala zwiększać obrażenia, ale jeszcze ma tutaj block buffs, co jest również bardzo dobre. Dzięki temu skillowi jest tak fantastyczna na hydrze. I A trzy tutaj usuwa heal reduction, ale mamy jeszcze dodatkowe leczenie. Ma tutaj taki warunkowy, e, revive, ale jeszcze chyba nigdy nie udało mi się z niego skorzystać. Ten warunek jest zbyt trudny. Generalnie ona musi być ostatnim żyjącym czempionem. Jeśli chodzi o staty, dużo H P, dużo defensu, bardzo szybka i odpowiednia ilość accuracy. I tyle, nic więcej nie potrzeba. E, a jeszcze przejdę tutaj, wam pokazałem. I jak widzieliście, nie ma żadnych specjalnych ustawień w tym teamie. Przejdźmy jeszcze, pokażę wam, jakie oni mają wszystko, wszystkie sety. Ym, bo to też jest ważne, gdzie mamy tu Hanarak, ma Guardian, ma Guardian, po to, żeby przejmować troszkę obrażeń. Ym, masterki wyglądają w ten sposób. Tutaj Warmaster, dzięki czemu mamy więcej obrażeń. Tutaj poszedłem w Lasting Gifts, w Master Hexer, dzięki czemu ma szansę na to, że jej buffy i debuffy będą miały dłuższy czas działania. Gdzie ja mam moją Cybele, bo ona jest tutaj ważna. Tu jest Mother Cybele. Ona ma w tym momencie Stone Skin i Protection dla buffów. E, przepraszam, dla buffów, dla statów, nie dla buffów. Ale to, jak chciałbym ją ubrać, to idealnie, gdybym miał dla niej Cursed Set. Wtedy ten team miałby jeszcze, y, Hex, co jeszcze bardziej zwiększyłoby obrażenia. Niestety nie miałem wystarczająco dobrego, e, setu Cursed, żeby ją ubrać, żeby zapewnić jej odpowiednie staty. Zwłaszcza tu jest problem taki, że musi być i wysoki resistance, i accuracy, więc zbieram dalej. Jak uzbieram, to ją wtedy przebiorę, bo właśnie ona jest do tego bardzo dobra ze względu na A O E na A jeden. Zawsze atakuje wszystkich, więc dodatkowo za każdym razem, kiedy używa A jeden, może wrzucić, e, Hex. Oczywiście przy takim czempionie można też użyć, e, setu Provoke, ale mam dwóch prowokatorów, więc, e, tutaj, a Hexa mi tutaj brakuje. Hex jest bardzo ważny i bardzo dobry na hydrze, także warto taki set wsadzić. Gdybym, e, mógłbym też zrobić tutaj, e, Geomancera, tak, w takim secie. On też ma A O E na A jeden, więc tak samo można by, e, go potraktować. Ok, pokażę Wam masterki. Ona ma, e, tak to u niej wygląda.
Kogo myśmy tam jeszcze mieli? Tu Hanarek pokazałem, Sibili pokazałem. Przejdźmy dalej. O, to jest Geomancer. Pokażę Wam oczywiście tylko masterki. On, on ma bardzo mieszane, tak? Mamy tutaj Accuracy i Resilience. Później idziemy dalej. Jest Husk, ale to nie ten Husk, tego muszę dopiero zbudować. I tu jest Husk. On ma Relentless po to, żeby mieć szansę na to, żeby ruszać się kolejny raz. Nie używam jego A trzy, więc równie dobrze mógłbym mu dać wtedy e, Reflex, dlatego że gdyby Reflex zadziałał, to zawsze e, działałby na A dwa. Tak wyglądają jego masterki. E, jeszcze Ugo wam muszę pokazać. Czy jest ta Ugo, czy ta druga? Pokażę wam obie. Ale masterki mają dokładnie takie same, więc to nie ma znaczenia. Obie Ugo mają takie masterki. Oczywiście Warmaster u tych wszystkich czempionów po to, żeby dodatkowe obrażenia nabijać. I jeszcze chyba została tylko Molly. Tu jest pani Molly akurat. A, widzę, że masterki muszę jeszcze je zmienić. To są masterki, jak ją robiłem chyba jeszcze na arenę. Więc tutaj do Eagle Eye daje mi więcej accuracy, ale myślę, że ją mogę prze-, zmienić i dać jej, y, takie masterki, żeby pójść do Warmastera. Ona generalnie tak wygląda. Myślę, że mam tutaj rezerwy, mogę tych pięćdziesięciu accuracy się pozbyć spokojnie przy tym buildzie. Ok, wracam na swoje miejsce. Więc tak wygląda cały team, wiecie już, na czym tu polega. Jeszcze raz powiem, zmniejszanie speedu hydry, wszystkich głów po to, żeby, y, jak najwolniej się ruszały i maksymalne przyspieszanie mojego teamu, zwiększając turn meter, zwiększając speed i w praktyce się to naprawdę bardzo dobrze spisuje. Um, tak tutaj generalnie tych dwóch, mm, tych dwóch damage dealerów moglibyście nimi rotować. Tutaj możecie stawić kogoś innego, kogo macie, może być Royal Guard, y, Newt byłby idealny, tak? Ktoś, kto wam zapewni obrażenia. Ta dwójka jest wymienialna, cała reszta już gorzej, y, no bo każdy z tych czempionów jest wyjątkowy i zastępując jednego, to pociąga za sobą inne zmiany, y, bo wymienimy Molly, tracimy Provoke, tracimy jej przyspieszanie, tracimy Revive. Tak, wymienimy Mother Cybele, musimy poz-, znaleźć sobie innego tanka, który będzie miał wysoki resistance i nie, i nie mamy wtedy decrease speed, więc no wiecie, tam jest ciężko kogoś innego wymienić, ale tych dwóch nukerów jak najbardziej można wymieniać. Ok, jak już omówiliśmy cały team, wiemy, jak to działa, to teraz przejdźmy do walki.
Walka się rozpoczyna. Tą walkę nagrywałem. Ja się trochę zmniejszę, zmniejszę może, żeby wam nie zasłaniać. Ok. Więc ja tą walkę nagrywałem już jakiś czas temu, także jest to poprzednia rotacja jeszcze. E, tak, więc tutaj dlatego nie dziwcie się, że nie ma tutaj Head of Torment, bo w obecnej, obecnej mm, rotacji mamy Head of Torment. I tak, mamy, mamy Provoke, Decrease Speed jeszcze nie, nie mamy, ale mamy Decrease Attack, mamy, yy, mamy block, block buffs na wszystkich. No i atakujemy. Pierwszą głowę, której tutaj chcę się pozbyć, jest ta głowa z prawej strony, która e, kradnie buffy. Nie cierpię tej głowy. O, właśnie spróbowała, ale miał na sobie cały czas block buffs, więc nie wyszło. Teraz Mother Cybele wrzuciła, użyła A jeden, wrzuciła na wszystkie głowy Decrease Speed i wszystkie głowy są spowolnione. O, o tym nie wspomniałem, ale tutaj Tuhana, jak mogliście teraz zauważyć, wrzuciła Brimstone, tak? Ona ma Brimstone. Co, to są dodatkowe, dodatkowe obrażenia. Ok, więc tak ten team działa. Ta walka jest no prawie pięćdziesiąt minut. Mój najlepszy wynik do tej pory, jaki tym teamem zrobiłem, to było siedemdziesiąt sześć milionów obrażeń. Ta walka nie jest aż tak dobra, ale ciągle jest całkiem przyzwoita. Ok, więc y, ja myślę, że zniknę troszkę, wam tej walki pokażę, ale nie całą, bo myślę, że nie chcecie, yy, nie ma chętnych na to, żeby siedzieć tutaj piętnaście minut nawet na przyspieszeniu i całą walkę oglądać, więc trochę je wam pokażę, ale potem przeskoczymy na końcówkę i zobaczymy, jak to yy, tam wygląda.
No i wracam do Was, mamy już końcówkę. czterdzieści siedem, czterdzieści osiem minut prawie ta walka trwała, tura dwieście dwadzieścia osiem, mamy prawie sześćdziesiąt sześć milionów obrażeń. No i tutaj już te głowy na tyle szybko pożerają, e, kolejnych czempionów, że ciężko mi jest ich, e, wyciągnąć. Zwłaszcza że w tym momencie tak już, e, jest tylko jeden nuker. Chyba w tym momencie akurat, y, Geomancer został pożarty. No i problem jest taki, że, y, no, nie mam wystarczającej mocy i czasu, żeby go uwolnić. Także chyba czterdzieści dziewięć minut, y, to trwa, tak, Geomancera już nie ma. No teraz dopiero przyszedł duży atak A, y, Max H P. Gdyby turę wcześniej to było, albo Husk się wcześniej ruszył, to może by się jeszcze udało, e, Geo wyciągnąć. Ale tak, kolejny został pożarty, no i teraz Cybele. No i problem jest taki, że O, nawet dwóch jest w tym momencie już pożartych. No i co? Straciłem ostatniego Nukera. No, co ciekawe, mówiłem, że nigdy Uko, Ugo nie została sama, żeby mógł wykorzystać jej pasyw. Jak widać, myliłem się, ponieważ w tej walce była ostatnia, ale pasyw nie był do wykorzystania. W każdym razie walka się skończyła prawie równo sześćdziesiąt siedem milionów, czyli to ponad dwieście milionów do e, Hydra Clash. No i zobaczmy, kto tutaj się spisywał najlepiej. Oczywiście Husk tutaj dwadzieścia pięć milionów ponad e, wyciągnął, drugi Geomancer niewiele mniej, dwadzieścia trzy miliony. Cała reszta to już jest dużo niższy pułap. Mother Cybele zasłaniam, ale ona zrobiła sześć i pół miliona, niewiele mniej tu Hanarak, nieco ponad sześć milionów. Ugo cztery miliony i na końcu niecałe dwa miliony ze strony Molly. Ale ona ma tylko tutaj tak jeden atak, który niezbyt mocno uderza. Tu Hanarak nabijała sobie ekstra mm, tym Brimstone'em. No więc tak wygląda ten team. Powiem Wam, że jestem dosyć zadowolony z tego teamu. Fajna koncepcja, fajnie wykorzystuje unikatowe zdolności tych czempionów i pozwala mi wykręcać o wiele lepsze wyniki na, na Hydrze Brutal, nie posiadając tych najlepszych czempionów, nie posiadając Akryzji, tak, tutaj teamu, Infinity Teamu też tutaj nie mam, więc trzeba sobie radzić jak tylko możemy. Mam nadzieję, że jeżeli macie tych czempionów, to, to uda Wam się coś takiego zrobić. No, Mother Cybele była fuzją bardzo źle przyjętą, ona z czasem nabrała jakości. Molly to też była fuzja, ale jest jeszcze w Token Traderze do zdobycia. Mamy tutaj trzech epików, więc są łatwiej dostępni. No i jedna Tuhanarak tutaj jest legendą Void, więc na pewno jest dużo trudniej ją zdobyć. Ale jeżeli macie tych czempionów, może to Was zainspiruje do tego, żeby taki team zrobić. Dajcie znać w komentarzach, jak się Wam ten team podobał. A z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam udanego weekendu. Mówi do Was Samael. Cześć!